A z tej strony na pewno mnie nie znaliście. Słuchajcie kochani, dzisiaj nie będzie vloga, dzisiaj prezentujemy dom, więc zapraszam. Dzisiaj wracamy do głównego wątku naszego kanału, czyli prezentacja luksusowych nieruchomości. Na samym początku pokażę Wam dom, marzenie z pewnością dla wielu osób.
Jeżeli subskrybujesz nasz kanał, to wiesz, że pokazujemy najciekawsze inwestycje, domy i apartamenty w Warszawie i nie tylko. Chcesz być na bieżąco? Naciśnij czerwony przycisk i dzwoneczek.
Powierzchnia domu to 300 m2, zaś powierzchnia działki to 325 m2. Dom rozłożony jest na trzech poziomach. Każdy z nich ma około 100 m2. Parter to przestronny 60-metrowy salon, garderoba, toaleta, reprezentacyjna klatka schodowa, kuchnia z jadalnią, spiżarnia i garaż. Kochani, pokażę Wam wszystko od samego początku. Za mną drzwi wejściowe. Po prawej stronie jest garderoba, a po lewej stronie jest toaleta. Taka dla gości. Wchodzimy od razu do salonu, a salon tworzy bardzo dużą przestrzeń połączoną od razu z jadalnią. To, co jest na ogromny plus, to ta część salonowa i część jadalniana jest położona od strony południowej. Dzięki bardzo dużym oknom mamy bardzo dużo światła. Centralną częścią salonu jest z pewnością ten kominek gazowy firmy Faber. Cały kominek został obłożony, wykończony spiekiem kwarcowym. Wszystko to, co tutaj widzicie, czyli fotele, kanapy, stoliki, całe to wyposażenie jest już wliczone w cenę ofertową domu. Musicie przyznać, że takie rzeczy nie zdarzają się zbyt często, bo tutaj kupujemy dom gotowy do zamieszkania. Tutaj nie musimy martwić się tym, czy jaką podłogę położymy, jak wykończymy i udekorujemy wnętrze. Tutaj mamy to już wszystko gotowe, mamy to zdjęte z głowy, więc miesiące, a nawet czasem lata pracy z architektami, z dekoratorami wnętrz, z firmami budowlanymi. Tutaj nie musimy się o to martwić. Wchodzimy z przysłowiową szczoteczką do zębów i zaczynamy mieszkać. A wszystko tutaj jest bardzo wysokiej jakości. Popatrzcie choćby nawet na telewizor. Firma Samsung 65 cali. Ustawiliśmy sobie teraz taką funkcję, że ten telewizor imituje nam obraz. Wspomniałem już o oknach. Są bardzo duże. Tutaj mamy przesuwne drzwi, które prowadzą nas na taras. Działka nie jest duża, ale dzięki temu jest bardzo urokliwa. Tutaj zrobiono taki mały taras. Taras jest pokryty drewnem tekowym, ratanowe meble, już zagospodarowana zieleń. Także to jest coś takiego, co kupujecie już teraz, wchodzicie i zaczynacie mieszkać. Musicie przyznać, że za mną bardzo ciekawa rzecz. Obecni właściciele zadbali nawet o takie drobne szczegóły. Zainstalowana została tutaj kaskada, dzięki czemu mamy takie wrażenie troszkę, jakbyśmy byli w jakichś górach, a za nami szumi sobie górski strumień.
Pokazaliśmy Wam ogród, wracamy do środka i teraz zabiorę Was teraz do jadalni, ale zanim przejdziemy do jadalni i do kuchni, pokażę Wam jeszcze to, bo to jest też element wliczony w cenę. Element, bardzo brzydkie słowo. To jest po prostu dzieło sztuki. To jest fortepian z systemem samogrającym. Bardzo Was przepraszam za ten żart, który zrobiłem sobie na samym początku. Niestety to nie ja grałem, a bardzo chciałbym tak dobrze grać na fortepianie. Idziemy do jadalni. Jadalnia z bardzo dużym stołem, 3, 6, 8 krzeseł, także już przygotowane albo na licznych gości, albo na dosyć dużą rodzinę. Kuchnia, jak widzicie, wykończona naprawdę wysokiej jakości materiałami. Mamy tak granitowe blaty, cały sprzęt AGD jest firmy Siemens, płyta indukcyjna, mamy dwie zmywarki, kawiarka, parownik, piekarnik, lodówka, wszystko w takich ciemnych kolorach. Fronty szafek kuchennych zostały pokryte spiekiem kwarcowym. Te ciemne meble tutaj w kuchni połączone z takimi mosiężnymi i w złotych kolorach elementami szafek sprawia wrażenie takiego luksusu. To, co jest tutaj nad płytą indukcyjną, to nie jest lampa, to jest okap. Okap firmy Falmec, jak widzicie, bardzo designerski. Na pierwszy rzut oka rzeczywiście wygląda tak, jakby nad płytą była usytuowana lampa. A i jeszcze bardzo ważne miejsce przy samej kuchni. Mamy tutaj spiżarnię. Spiżarnia jest dosyć duża, pojemna. Mamy salon, jadalnię, kuchnię, widzieliśmy też ogród. Zabieram Was teraz do części prywatnych, czyli idziemy na górę. Idziemy na górę i od razu zwróćcie uwagę na schody. Szklana poręcz, praktycznie niewidoczna, połączona z drewnianymi stopniami. Na piętrze znajduje się główna sypialnia z garderobą i łazienką. Dwie dodatkowe sypialnie, łazienka z podwójnym prysznicem, hol i pralnia. Przede wszystkim zwróćcie uwagę na podłogę. Czy zwróciliście uwagę na podłogę w salonie? Ta sama podłoga jest położona tutaj. Wszędzie mamy położony parkiet dębowy. Główna sypialnia już wyposażona, podwójne łóżko, komoda, tam mamy toaletkę. Od strony południowej podwójne drzwi, wyjście na taras, także bardzo dużo światła. Teraz tak, przy głównej sypialni, przy master bedroom mamy oczywiście garderobę, no i mamy łazienkę. Dwie niezwykle istotne rzeczy. Łazienka z wanną, jak widzicie, połączenie też tych samych kolorów, które mamy w innych pomieszczeniach tego typu, czyli takie połączenie bieli z szarością i z czernią. Urzekająca butelkowa zieleń, musicie przyznać. Za mną na ścianie tynk strukturalny. Pokój, myślę, że idealny na gabinet lub po wymianie mebli jako pokój dziecięcy. Chodźcie, bo po drugiej stronie domu mamy podobny.
Ten również jako pokój dla nastolatka. To, co charakteryzuje ten pokój, to bardzo dużo szaf, które praktycznie zajmują nam całą jedną ścianę. Wszystkie utrzymane w bieli. Został nam jeszcze jeden pokój na tym poziomie. Druga dosyć duża sypialnia, też charakterystyczne bardzo duże podwójne okno, dzięki czemu mamy bardzo dużo światła. Kolejne szafy, wszystkie otwierane na dotyk. Ostatnim pomieszczeniem na tym poziomie jest łazienka, utrzymana w podobnej stylizacji kolorystycznej jak łazienka w master bedroom, tylko tutaj zamiast wanny mamy duży podwójny prysznic. Najwyższy poziom tego domu. Obecnie ten najwyższy poziom został zagospodarowany, zaprojektowany jako taka przestrzeń rekreacyjna. Mamy tutaj pokój telewizyjny, za mną jest taki mini salonik. Oczywiście jest tutaj łazienka, łazienka jest z prysznicem, a tutaj za tym czarnym szkłem została ukryta sauna. Sauna sucha, jak widzicie, wszystko oczywiście świetnie do siebie dopasowane, drewniane elementy, najwyższa jakość. A tutaj za tym mlecznym szkłem została ukryta kotłownia. Dom nie ma podpiwniczenia, więc kotłownia została przeniesiona na najwyższy poziom. Jak widzicie, mamy tutaj wysokiej klasy piec. A ostatnim pomieszczeniem na tym poziomie jest pokój telewizyjny. I pokój telewizyjny, jak widzicie, został wyposażony w piękne, wzorzyste, kolorowe kanapy, które przywodzą nam na myśl Daleki Wschód, Indię, Tajlandię. I taras. Taras ma prawie 30 m2, ale to, na co przede wszystkim zwróciłem uwagę na tym tarasie, to jest to, że jest on wyższy niż wszystkie sąsiadujące obok domy, dzięki czemu na tym tarasie mamy bardzo dużą prywatność. Oprócz tego, że mamy zieleń, która praktycznie wchodzi nam do domu, to możemy tutaj spokojnie ze znajomymi, z rodziną relaksować się i nikt nam nie będzie tego spokoju zakłócał. Poddasze to otwarta przestrzeń bardzo dobrze doświetlona oknami połaciowymi. Znajduje się tam obecnie powierzchnia rekreacyjna, która równie dobrze może służyć jako sypialnia. Jest tam też sauna, łazienka, kotłownia i mamy tam wyjście na taras o powierzchni około 28 m2. Bardzo rzadko mamy w ofercie sprzedaży domy, które są sprzedawane z pełnym wyposażeniem. Tak jak ten dom. Mamy tutaj wszystko, co jest potrzebne do życia. Jest to już gotowe, więc można zaoszczędzić czasu na poszukiwaniu i wyposażaniu wnętrza. Willa zlokalizowana jest w cichej i spokojnej uliczce w pobliżu Pałacu Wilanowskiego. Bardzo dziękuję Wam za to, że byliście ze mną. Mam nadzieję, że prezentacja Wam się podobała i mam też nadzieję, że w kolejnej prezentacji będzie już z nami Magda. Dajcie łapkę w górę, jeżeli film Wam się spodobał, skomentujcie, dajcie znać w komentarzu, które elementy tego domu przypadły Wam do gustu, czy dom Wam się podobał, co zwróciło Waszą szczególną uwagę i koniecznie subskrybujcie kanał. Takich domów będzie jeszcze więcej na naszym kanale. Dziękuję i do zobaczenia.